Mieszkańcy Zblewa mają powody do zadowolenia, gdyż niedługo rozpocznie się budowa pełnowymiarowej hali sportowej przy Zespole Szkół Publicznych. Pierwszy krok już poczyniono, gdyż dokonano wmurowania kamienia węgielnego.
Dzisiaj mamy wielki zaszczyt gościć Państwa na uroczystości wmurowania kamienia węgielnego pod budowę hali widowiskowo-sportowej. Dzięki wielkiemu zaangażowaniu wójta gminy Zblewo, pana Krzysztofa Trawickiego, rozpoczyna się dziś inwestycja, o której marzyliśmy. Ta hala jest dla nas bardzo ważna, nie tylko dla pracowników szkoły w Zblewie, ale przede wszystkim dla dzieci, młodzieży i dla całej społeczności.
Dzisiaj jest wielkie święto. Podpisanie aktu erekcyjnego, wmurowanie kamienia węgielnego. Więc to jest na pewno historyczny moment. Ale na pewno też jak się jedno marzenie realizuje, to na to powstają następne marzenia. Ja nie zapomniałem o pływalni, więc jak to będziemy realizować, to na pewno ta pływalnia również powstanie, bo ona jest w moich marzeniach. Jak coś jest w moich marzeniach, to można uznać, że prędzej czy później stanie się to faktem.
Budowa hali otrzymała dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki w wysokości 2 milionów złotych, a planowany koszt całego przedsięwzięcia to ponad 6 milionów złotych.
Pan wójt powiedział, że ja mam jakieś zasługi dla tej gminy odnośnie powstania bazy sportowej. Zasługi mają przede wszystkim miejscowi samorządowcy. To pan wójt przygotowuje, wykupuje ziemię, stara się, żeby ta ziemia pod budowę była, tworzy plany, szuka pieniędzy. My jesteśmy w tej roli jako samorządowcy szczebla wojewódzkiego, żeby pomagać.
Poświęcenie aktu erekcyjnego kamienia węgielnego oraz miejsca, gdzie powstanie hala sportowa, dokonał proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, ksiądz prałat Zenon Górecki. W uroczystości wzięło udział wielu znamienitych gości, m.in. wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Pomorskiego Dariusz Męczykowski, zastępca dyrektora Departamentu do Spraw Sportu Urzędu Marszałkowskiego Maciej Kowalczuk, wieloletni rektor Gdańskiej Akademii Wychowania Fizycznego Wojciech Przybylski, a także srebrny medalista Mistrzostw Świata w piłce nożnej z 1982 roku Janusz Kupcewicz.
Ja muszę wam powiedzieć, szczególnie młodzieży, że jednak to, co tutaj wójt mi powiedział, a znamy się ponad 20 lat, że macie 4 orliki, teraz piękną halę będziecie mieli budowaną, także tylko pozazdrościć. A muszę wam powiedzieć, że tak jak Krzysiu Trawicki powiedział na wstępie na temat mojej osoby, że strzeliłem najważniejszą bramkę na razie przynajmniej w historii polskiej piłki nożnej na 3-1, która dała nam srebrny medal na Mistrzostwach Świata w Hiszpanii, gdzie was nie ma, ale możecie to obejrzeć W internecie, to muszę wam powiedzieć, że jeszcze 20 lat temu graliśmy przeciwko sobie i jakoś mi się na Mistrzostwach Świata udało strzelić bramki, a waszemu wójtowi nigdy nie udało mi się strzelić. Także wójt jest cały czas na zero, jeżeli chodzi o ten. Może jeszcze kiedyś zagramy, ale już jesteście teraz starsi. Dziękuję, życzę wszystkim wielkiego powodzenia. No i co, tylko pozazdrościć, że macie w sumie takiego wójta i taką gminę macie, która się bardzo rozwija.
Słowo uznania dla wójta gminy za jego determinację w walce o środki na wybudowanie tej nowej hali. Gratuluję również całej społeczności Zblewa za przyłączenie się i za wspieranie wójta. Droga młodzieży, za półtora roku będzie piękna hala. Mam nadzieję, że ta hala będzie tętnić życiem od rana do wieczora.
Uroczystość, która została powiązana z obchodami Dnia Edukacji Narodowej, była okazją do zaprezentowania talentów, jakie posiadają uczniowie miejscowej szkoły.
I'm a New York woman, but to rock you down, still on the lipstick all over your face. There's something, something about just to knowing when it's right. So put your drinks up for Nebraska, for Nebraska, Nebraska, I love you, you and I, you and I. Oh yeah, I'd rather die without you and I, you and I, you and I, baby, I'd rather die.